Jaho, Pandudes! Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym opowiem Wam trochę o stronie, która zmieniła moje życie. Interpals jest to strona, na której możecie poznać ludzi z całego świata, możecie się nauczyć języków z całego świata i ci ludzie Wam oczywiście pomogą w uczeniu się tych języków. Parę osób się mnie zapytało, jak się posługiwać Interpalsem, na co uważać na Interpals, jak znaleźć tych ludzi, z którymi się potem rozmawia i co się powinno robić, co się nie powinno robić. Zaczynając od podstaw, można tak powiedzieć, jak już założycie takie konto na Interpals, to powinniście wybrać sobie tam przede wszystkim grupę wiekową, która będzie wyznacznikiem, które osoby i w jakim wieku będą do Was pisać wiadomości. Jeśli założycie sobie przedział wiekowy od 19 do 22 lat, to takie właśnie osoby w takim właśnie wieku będą do Was pisać wiadomości, inne nie mają dostępu do Waszych wiadomości. W sensie nie mogą do Was pisać. Standardowy przedział wiekowy dajcie sobie tam, nie wiem, te 4 lata, żeby różnicy było w tym przedziale wiekowym. Tak jak gdybym nie ustawiła sobie przedziału wiekowego od 19 do 22 lat, to bym ją to nie poznała, bo Yuto akurat wtedy miał 22 lata, czyli tak jakby ustawiłam wtedy do 22 lat, bo stwierdziłam, że tak będzie nawet jeszcze okej i się udało. Jest nawet spoko. Nawet. Jest taka kategoria na waszym profilu, jak czego szukam na tej stronie. Tak zwane looking for. I możecie tam sobie zawrzeć jak na przykład email penpals, language exchange, friendship. Możecie dać sobie też relationship i tak dalej, i tak dalej. Nie pamiętam, co tam za bardzo jest. Ale możecie zawrzeć tam, co szukacie na tej stronie i te osoby się właśnie będą tym kierować. Oczywiście są jeszcze, Boże, jak to świeci. Oczywiście jest jeszcze biografia wasza własna, możecie napisać, co lubicie, czym się interesujecie, czym się zajmujecie, jacy jesteście, jaki macie charakter, kogo szukacie tak naprawdę, czym się kierujecie, ile macie lat, skąd jesteście, bla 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 bla. Tutaj jest właśnie jeden z tych kluczy, żeby za bardzo niedużo pisać w tej biografii, bo to jest zwykle bez sensu. Ja miałam w tej biografii tyle tych rzeczy, wszystko tam miałam napisane, a ten, kto ze mną pisał, to po prostu nie przeczytał tej biografii, bo się zwykle tego nie czyta i po prostu najważniejsze jest tak zwane te highlights waszej biografii, żeby to po prostu nie było tak naćkane wszystko, bo i tak pewnie większość tego <laughs> nie przeczyta. Oczywiście można dodawać zdjęcia wasze, nie tylko wasze, można też tam zakładać albumy, ale to ja z tego nie korzystam, jedynie mam swoje. Nie dawać wyzywających zdjęć, to jest chyba jasne, bo jeśli dacie sobie wyzywające zdjęcia, to właśnie będą się plątać wokół was takie No bądźmy szczerzy, zboczeńcy. Teraz przechodzimy do sprawy ludzi na Interpals, czyli jakby znajdywanie tych ludzi. Wiadomo jest, znaczy ja już też się tego nauczyłam, że jeśli założycie konto, to nie jest tak, że ktoś was znajdzie i zaczną wszyscy do ciebie pisać. Będziecie mieli całą skrzynkę zawaloną nowymi wiadomościami od przeróżnych Koreańczyków i Japończyków. Sprawa wygląda tak, że właściwie to ja mówię, jak ja miałam. Jak tylko założyłam, to czekałam te parę dni, żeby ktoś do mnie napisał, ale jednak nic się nie działo. Jeszcze miałam do tego beznadziejny przedział wiekowy, bo miałam od 19 do 20 lat. Więc aż mnie Jula wtedy wyśmiała, pamiętam to do dzisiaj, że mnie wyśmiała, że miałam taki mały przedział wiekowy. Jak założycie profil, to nie ma czegoś takiego jak oni sami do ciebie napiszą, oni sami cię znajdą, oni sami do ciebie napiszą. To jest w twojej intencji, żeby ich znaleźć i do nich napisać i przedstawić im swoją propozycję czy tam prośbę. Znaczy ja to mówię z własnego doświadczenia, jak było u mnie, bo ja czekałam parę dni, żeby ktoś do mnie napisał, a nikt nie pisał i czekałam tak jakby na nic. Musiałam sama po prostu zacząć szukać, tak jak Jula mi też wtedy powiedziała, żeby nie czekać, tylko samemu pisać do kogo tam, kto mi się tam podoba, kto mi tam wpadł w oko. No i tak zrobiłam, no i tam napisałam do paru ludzi i rzeczywiście z niektórym pisałam, tylko niektórzy po prostu po paru dniach zapominali o mojej osobie i po prostu stwierdzili, a fuck it. Oczywiście tak, Yuto znalazłam też ja sama do niego napisałam, ja sama zaczęłam i toczy się to do dzisiaj, za niedługo będzie rok, więc warto jest poszukać samemu i tak jak mówię, nie kierować się tylko biografią, nie kierować się tylko zdjęciami, nie kierować się tylko rozmowami. Trzeba to wszystko połączyć ze sobą. Jakby wyciągnąć wnioski poprawne z całego profilu tego chłopaka czy tam dziewczyny. Kogo unikać, na co uważać? Znaczy nie, do mnie z początku nie pisały żadne Araby ani nic w tym stylu. Żadni, wiecie, zboczeńcy czy coś w tym stylu. Dopiero po jakimś tam czasie, jak już tak wchodziłam na ten Interpals, tak wchodziłam, bo już miałam Yuto, więc tak wchodziłam, bo wchodziłam, właściwie to po nic. Więc od czasu do czasu pojawiali się jacyś tam nawet z Ameryki ludzie, znaczy chłopcy i jeśli wydawał mi się podejrzany, to po prostu usuwałam rozmowę albo go blokowałam, więc nie ma tutaj większej filozofii. Więc sprawa jest prosta. Jeśli zobaczycie, że ten ktoś jest nachalny, albo jakiś zboczony, albo ma coś nie bardzo równo pod sufitem, to najprościej na świecie nie dogadywać się z nim, tylko po prostu albo go usunąć, albo zablokować i macie święty spokój. Taka rada, jeśli będziecie pisać do takiej osoby, na przykład, bo chcecie się nauczyć języka, albo chcecie, żeby przybliżył wam kulturę jakiegoś tam kraju, To zwykle nie pisze się hi, how are you, bo to ludzie na Interpals tego nie bardzo to lubią. Zresztą ja też tak miałam. A jeśli do kogoś piszecie na Interpals, to automatycznie piszecie hi, piszecie, jaką macie intencję, czego chcecie, że chcecie się zaznajomić. Oczywiście jakoś na imię, no bo możecie może nie wywnioskować z waszego profilu na przykład. No i nie wiem, starać się być mili, nie możecie być za bardzo nachalni, jeśli nie chcę z wami rozmawiać, no to nie chcę z wami rozmawiać. Podsumowując cały poradnik po Interpals, dbajcie o swój profil, nie wsadzajcie za dużo do biografii, nie dajcie za bardzo wyzywających zdjęć, ustawcie przedział wiekowy tak do 4 lat, żeby był starszy, bo to będzie odpowiednie. Nie czekajcie na tego kogoś, tylko go po prostu sami znajdźcie. Szukajcie bez ustanku, aż znajdziecie kogoś odpowiedniego, tak jak na przykład ja. Jeśli ktoś do was pisze tak, no, you are attractive, nice shirt, you look beautiful, you look amazing. Tak, to on nie chce się nauczyć <laughs> języka, możecie mi uwierzyć. Usuwacie albo blokujecie, albo po prostu się nie dogadujecie z nim. Nie bądźcie nachalni. Jak piszecie wiadomość, to przede wszystkim pamiętajcie, że trzeba się ładnie przedstawić, czego szukacie, czego potrzebujecie. I pamiętajcie na sam koniec, nie czekajcie na szczęście, tylko wyjdźcie mu naprzeciw. To jest moje takie motto od jakiegoś roku już prawie. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Zostawcie komentarze w górę. <laughs> Kuźwa. Łapki w górę, komentarze, subskrypcje. A do zobaczenia w następnym tygodniu. Tak mi się wydaje. Aha. <laughs> Obnosisz się tym, że jesteś Japończykiem. Do zobaczenia w następnym filmiku i na razie. Ua!